Poznańscy urzędnicy i pracownicy jednostek miejskich dostaną podwyżki. Po długich negocjacjach prowadzonych przez Wielkopolską Solidarność udało się dojść do porozumienia. Wynagrodzenia wzrosną o 400 zł miesięcznie.
To w sumie ponad czy prawie 12 tysięcy pracowników. W efekcie tych podwyżek od miesiąca marca każdy pracownik powinien otrzymać kwotę do wynagrodzenia zasadniczego dodatkowo 400 zł, plus być może wynagrodzenie stażowe, jeżeli takiemu indywidualnie przysługuje.
Chcieliśmy tej podwyżki, negocjacje trwały bardzo długo, gdyż strona tutaj miejska, prezydent miasta nie oferował kwoty, która by nas zadowalała. Ta kwota, która jest teraz 400 zł plus wzrost tego wynagrodzenia zasadniczego, to jest totalne minimum, wskazując na wzrost płacy minimalnej. Organizacje związkowe Solidarności funkcjonują w większości zakładach miejskich. Tak naprawdę te negocjacje rok do roku staramy się przeprowadzać, rozmawiać, wskazywać, że jednak musimy gonić tego króliczka, musimy gonić też przedsiębiorstwa prywatne, które oferują dużo większe wynagrodzenia swoim pracownikom.